BHP to ważna kwestia praktycznie w każdym przedsiębiorstwie różnego rodzaju sektora, czy to sektora przemysłowego, czy też sektora rolnego. Nadzorowanie pracowników pod kątem przestrzegania zasad BHP jest bardzo ważne z racji tego, że zapobiega wielu wypadkom i konsekwencjom tychże wypadków. Manualnie nie zawsze kierownik produkcji czy inna osoba jest w stanie sprawdzić, czy pracownik przestrzega zasad BHP, czy jest odpowiednio ubrany, czy jest odpowiednio zabezpieczony, ale może wspomóc takiego kierownika system wizyjny z algorytmem sztucznej inteligencji. I taki system wizyjny mamy tutaj przed sobą. Firma CosmoEye, która połączyła monitoring z systemem wizyjnym i sztuczną inteligencją do analizy różnego rodzaju zdarzeń, między innymi w zakresie przestrzegania BHP. W tym, czy na przykład pracownik ma kask, gdzie powinien na przykład by mieć założony, czy założył kamizelkę, ale również innych zachowań, czy na przykład nie kradnie z magazynu. Takie możliwości, takie zdarzenia system wizyjny CosmoEye też jest w stanie wykryć. Ja tu jeszcze poproszę pana, by szerzej opowiedział o tym systemie. Przekażę panu mikrofon.
Dzień dobry, Paweł Tomiło, doktor inżynier Paweł Tomiło, dyrektor techniczny w firmie CosmoEye. Nasz system bazuje na zaawansowanych algorytmach sztucznej inteligencji właśnie w celu detekcji różnego rodzaju incydentów. Cały system jest podzielony na kilka elementów składowych, do których możemy zaliczyć na przykład takie systemy jak system rejestrowania zdarzeń, sam system analizy wykorzystujący sztuczną inteligencję, czy na przykład system odpowiedzialny za wyświetlanie i informowanie użytkowników, tak jak widzimy tutaj. <clears throat> Cały system działa jest ze sobą połączony i nasze rozwiązanie, które tutaj prezentujemy, pozwala zapewnić stały nadzór nad pracownikami, zapewnia również informowanie o zdarzeniach w czasie rzeczywistym, usprawnia całą pracę, czyli po prostu pozwala na zoptymalizowanie pewnych procesów oraz redukcję kosztów.
Dzięki temu systemowi, jak wspomniałem, możemy monitorować pracownika pod różnym zakresem. Tu akurat system ma zastosowanie w magazynie, ale również to może być budynek inwentarski, chlewnia, obora, stodoła, gdzie też może dochodzić do różnego rodzaju wypadków. Ja jeszcze tylko krótko wspomnę, z tego co wiem, Państwo też macie w swojej ofercie system wykorzystujący system wizyjny i sztuczną inteligencję do identyfikowania szkodników na polach, tak? To też bardzo ważny aspekt, który jest potrzebny w nowoczesnych technologiach, w ochronie roślin. Rozpoznawanie chwastów, rozpoznawanie szkodników umożliwia odpowiednie wcześniejsze interwencje, a tym samym redukcję zużycia pestycydów, co ma aspekt ekonomiczny, jak również ekologiczny.